Poszerzenie granic administracyjnych miasta Sanoka jest działaniem jak najbardziej racjonalnym ze względu na sam interes mieszkańców miasta Sanoka, jak i interes mieszkańców gmin ościennych. Proponowane jest włączenie w teren administracyjny miasta Sanoka trzy miejscowości: Trepcza, Zabłoćce oraz Bykowce. Jeśli chodzi o obszar Trepczy, my w tym momencie mówimy o tym, aby do obszaru Sanoka włączyć infrastrukturę miejską w postaci oczyszczalni ścieków, która w mojej opinii infrastruktura ta powinna być już dawno włączona, bo jest to teren strategiczny ze względu na rozwój Sanoka. Jeśli chodzi o teren Zabłociec, biorąc pod uwagę planowaną trasę S19, która ma łączyć Sanok właśnie z odległymi regionami Polski, w tym momencie wytyczenie tej trasy i budowa tej trasy spowoduje to, że obszary, które są w tym momencie w terenie Zabłociec, staną się obszarami dla potencjalnych inwestorów. Jeśli chodzi o teren Bykowiec i teren Sanoka i ewentualnie teren Olchowiec na tej dzielnicy, w której się w tym momencie znajdujemy, no jest konieczne ze względu na to, że w tym momencie infrastruktura oświatowa, która znajduje się na terenie dzielnicy Olchowce, no można powiedzieć, że nie wystarcza i nie zapewnia dzieciom, które tutaj uczęszczają, optymalnych warunków do nauki. Ja tylko wspomnę, że już od dawna mówi się o konieczności rozbudowy szkoły podstawowej nr 6 w Olchowcach, o nowy pawilon, o nowe sale lekcyjne oraz o salę sportową, która będzie wykorzystywana przez wszystkie dzieci. My akceptujemy i z chęcią przyjmujemy dzieci z terenu gminy do naszych placówek oświatowych i chcemy, aby te placówki po prostu się rozwijały. Natomiast jeszcze jedno powiem jako z punktu widzenia pracy, którą wykonuję, bo pracuję w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie i niejednokrotnie mamy do czynienia z sytuacją, kiedy rodziny zastępcze zamieszkujące teren gminy wiejskiej Sanok zwracają się do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie o to, aby Powiatowe Centrum umożliwiło, wsparło ich działania tych rodzin zastępczych w zakresie przyjęcia dzieci właśnie, które są umieszczone w pieczy zastępczej do szkół czy do przedszkoli, przede wszystkim do przedszkoli. Więc gdyby właśnie ta infrastruktura była rozwinięta, bardziej dofinansowana, wszystkie potrzeby zarówno mieszkańców Sanoka, jak i potrzeby mieszkańców ościennych tych miejscowości zostałyby zapewnione. Natomiast w tym momencie zwracamy uwagę na konieczność właśnie przeprowadzenia konsultacji z mieszkańcami gmin, tak żeby te konsultacje doprowadziły do tego, aby interesy tych ościennych gmin włączanych do terenu miasta Sanoka uwzględniały właśnie, czy zabezpieczały te potrzeby, które w tym momencie mieszkańcy ci zgłaszają, przede wszystkim zabezpieczenie funduszu sołeckiego na tym albo większym poziomie. Także na pewno jest to do zrobienia i w konsultacjach ten interes ościennych miejscowości będzie zabezpieczony. Dziękuję bardzo.